Nagrywa się już. Weź się już nagrywa.
Co? Mocno.
Jest, kurwa. Na szykanach tylko, żeby wiesz.
No, będę hamował.
Nie hamować. Na redukcji do dwójki. Żeby mnie nie dopli, bo szkoda w sumie 5 sekund, nie?
No, ja się tak.
Zresztą zobaczymy pierwszy, tak, no nie chcę tak delikatnie, ale no na maksa pierwszy, ale na szykanach, tam na środkowej, żeby uważać, bo syf jest. Podjedź. 5, 4, 3, 2, 1, go! 30 lewy max. 50, szykana od prawej ciasno. 20, lewy 3 długi. Zacieśnia, tnij. Nie, 50, prawy 4 długi. Zacieśnia, śmiało. 30, lewy 4 max. Jedziesz, jedziesz. 30. 30, lewy 4 max. 50, szykana od lewej ciasno, syf. Do prawy 4 długi. 30, szykana od lewej ciasno. Lewy 4 max, ogień. Prawy 4. Koniec. Tu była fotokomórka.
Kurwa.
Ale nas kurwa ładnie nas.
Ale i tak my, ja nie wiem, ile my stracili.
No nie, bośmy ładnie to zakończyli. Ej, wiesz co, wiesz gdzie jest fotokomórka? Nie tam, gdzie są żółte, tam gdzie są te czerwone.
Wiem.
Minuta 33 i 33.
Dobra.
Dobra. Jak? Minuta 33 33?
Tak.
Dobra. Ale nas... Czekaj, wyłączę tylko kamerkę. Tak się jeździ!